Cześć kochani, witam Was na biegu niepodległości na 10 km. No jestem ciekawa, jak pobiegnę, bo jestem kompletnie nieprzygotowana. I co? Trzymajcie kciuki, pewnie jak już to obejrzycie, no to już będę po biegu. Nie nastawiam się na żaden czas, bo nie mam pojęcia, ilu się zmieszczę. Najważniejsze, żeby się jakoś doczołgać i dotrzeć do tej mety. Także mam nadzieję, że będzie dobrze.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Start!
To przecież biega na metę między innymi Darek Nożyński, który inspiruje swoim bieganiem nie tylko.
A my, kochani. Mamy pierwszy kilometr, kochani. Jeszcze tylko 9. Dzięki! Także kochani, kolejne wicki. Bardzo Wam dziękuję za wsparcie. To daje naprawdę dużo motywacji. Ja się zatrzymuję. Robię sobie z kimś zdjęcie, jeśli chcę. Nie biegnę na czas. Dla mnie po prostu ważne jest to, aby to przebiec i dobrze się bawić. Machać. Dzięki wielkie. Trzymajcie się. Pa! Dzięki wielkie. Drugi kilometr i tam doping. Jasne.
Brawo Makówka, jedziemy!
Dzięki!
Makówka, ciśniemy po swoje, po zwycięstwo!
Dzięki!
Ciśniemy do mety, czekamy na mecie!
Dzięki, dzięki! Trzeci kilometr.
Kochani, czwarty kilometr. Ponownie! Trzymajcie się! Piąteczka. Połowa za nami. Jest ciężko. Na pewno osoby, które nas tutaj dopingują, sprawiają, że macie więcej siły. I przed chwilą widziałam osoby, które mi dopingowały na ostatnim biegu. I szósty, jeszcze tylko 4. Jest trochę ciężko. Tętno za wysokie, ale jeszcze tylko 4 kilometry. No i zaczyna się pod górkę, więc to mnie pewnie wywali trochę na czasie. 8. Kochani, muszę kawałek przejść, bo jest ciężko. Za wysokie tętno. 178. Jej. Ta górka i ten początek, że tak wystartowałam i jakoś tak mnie, nie wiem, poniosło trochę. Kostka boli. Kolka złapała. Jest ciężko, ale damy radę. Zaczyna trochę deszcz padać. Mam nadzieję, że nas nie zleje, bo to jest ostatnia prosta. Dzięki! Dziewiątka, ostatni kilometr. Dobra, już bez zatrzymywania się. Trzeba przyspieszyć, żeby polepszyć ten wynik swój. Jest ciężko, nie ukrywam. Ale tak jak mówiłam, najważniejsze, że przebiegnę. Mamy 10, kochani. Już niedaleko. Ledwo co. I już meta.
I proszę bardzo, ale się podobało. Tutaj piękny kapelusik napisała się po prostu na medalami tutaj dziewczyny.
O. Biegamy, kochani.
Super robota, reprezentantki ulubionego sportu.
Jestem. Było bardzo fajnie.
Tymi, którzy ruszyli na dwukrotnie dłuższym dystansie 10 kilometrów.
Przede wszystkim dziękuję wszystkim osobom, które spotkałam po drodze. Na pewno tutaj będą we vlogu.
Cały czas niezmierzona jest ta biało-czerwona fala, która nadbiega do linii mety i oglądamy kolejną grupę pacemakerów, którzy z tymi powivającymi nad głowami żaglami prowadzili nas na dedykowane.
No to dało mi dużo motywacji. No i czas jest nie wiem jaki. Zatrzymaliście mnie, więc nie byłam na pierwszym miejscu. Ale było lepiej jak ostatnio. Jestem w szoku naprawdę.
Kochani, pozwólcie, że będę miała ręce w kieszeni, bo jest dosyć zimno. Emocje już opadły. Bardzo dziękuję wszystkim osobom, które mi kibicowały. To naprawdę, powiem Wam, zrobiło na mnie ogromne wrażenie i przede wszystkim dało mi bardzo dużo motywacji, żeby dobiec do mety, bo nie byłam kompletnie przygotowana. Ale myślę, że to był lepszy bieg jak ten ostatnio. Nie wiem, jak to się stało, bo na tamten trochę trenowałam. Może byłam przetrenowana, nie wiem, ale bardzo Wam dziękuję, że specjalnie przyszliście po to, żeby mi kibicować i marzliście, bo jest no naprawdę zimno. Cieszę się, że deszcz przynajmniej nie padał. I za wszystkie wiadomości bardzo dziękuję. Wspierające, motywujące. Cieszę się bardzo. Tak to powinno wyglądać, żeby się motywować, wspierać, a nie sobie po prostu dokuczać. Także naprawdę polecam Wam wszystkim bardzo serdecznie brać udział w takich biegach, bo to naprawdę daje dużo energii. Kochani, już jest dziś po biegu, emocje opadły. Właśnie sobie piję szejka truskawkowego z mojego cateringu. Naprawdę bardzo dobry. To jest moje drugie śniadanko. Na pierwsze śniadanko miałam pancake'i z drzemem wiśniowym i z taką owsianką czekoladowo-kawową. Naprawdę były dobre. Jak się to wszystko ze sobą maczało, to naprawdę fajne. Bo tak to byłyby za suche. Ale fajne. Ja to lubię słodkie rzeczy, wiecie o tym bardzo dobrze, także dobrze, że coś takiego w cateringu jest. Można ten catering po swojemu ułożyć, ale też można dobrać te posiłki do siebie, ale też można gotowe. Ja wybrałam na razie gotowy i przetestowałam parę rzeczy, ale to kiedy indziej Wam o tym opowiem. Powiem Wam, że nie wiem, czy mnie przewiało, czy się przeziębiłam, ale od jakiegoś czasu boli mnie bardzo kręgosłup, szyja, mięśnie. Poruszyłam chyba wszystkie po prostu stawy. Bo tak, pływam, biegam, chodzę, byłam na siłce i umówiłam się na masaż. Na masażu nie wiem, kiedy byłam. Ze 100 lat temu może? Nie, no może nie aż tak, ale nie pamiętam, kiedy byłam, więc umówiłam się z polecenia do takiej pani i dzisiaj ma mnie tam wymasować i ma mi igły powsadzać, także mam nadzieję, że mi sprawi to ulgę, bo czuję, że jestem po prostu pospinana. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za wsparcie. To, co się działo wczoraj, to no nie mieści mi się po prostu to w głowie, że tyle osób chciało dla mnie przyjść. Po to, żeby się spotkać, przybić piątkę, motywować mnie, dopingować. Naprawdę bardzo Wam dziękuję. Serducho się raduje. Dziękuję Wam ślicznie. Naprawdę, że chcieliście, że przyszliście, jesteście po prostu kochani. A ja się ubieram i jadę. Tutaj czekam, trochę zestresowana, bo boję się tych igieł i tak naprawdę nie wiem, co mnie czeka. Nasłuchuję, ale nikt nie krzyczy, także myślę, że nie będzie tak źle. Ale ta szyja naprawdę tak mnie bolała, czułam taki dyskomfort. No ale czekamy, czekamy.
Boże, kochani, czuję taką ulgę. Pani mnie tutaj tak tymi igłami dźgała. Masaż mi zrobiła. Czy ja tędy wyjdę? Tak, a, czyli tędy się wychodzi, fajnie. I miałam, kochani, jeszcze igły wsadzane w kostkę i rozmasowała mi tą nogę, więc zobaczymy. Czuję już w kręgosłupie, że jest trochę lepiej, zobaczymy, jak będzie z nogą. Natomiast super miejsce, super miejsce i dam Wam znać, jak z moją sytuacją zdrowotną.
Jak było na masażu?
Och, bardzo dobrze było. Lejdusia, bo mi pozaciągasz sweterek. Zobacz, mamuś, takie okłady sobie kupiłam.
No to tam. O.
No, pani mi poleciła, fizjoterapeutka. Tylko to trzeba w zamrażarce trzymać i później sobie kłaść okład na kostkę.
No dobrze.
Ale to jak to. Ale patrz, co ja sobie kupiłam.
Co to?
Witaminę D3, ale jako żelki. <laughs> Pani powiedziała, że są dla dzieci i dla dorosłych. I to jest dla dzieci i dla dorosłych, ale dorosła osoba dwie takie żelki musi wziąć. Weź sobie dwie żelki, bo to...
Ja na razie dziękuję, będę jeść obiad.
No, ale fajne, nie?
Wiesz co, no jak dziecko, no ja.
<laughs> Patrz, jeszcze z Elzy jest obrazek. Gummy bears, ten.
No widzisz, jak to niewiele do szczęścia potrzeba.
No, także... No nie. <laughs>
O, zobacz.
Ketonalu nie kupiłam, bo jest na receptę maść.
No, mówiłam.
Pani powiedziała, że kiedyś było bardzo dużo oparzeń, ludzie wychodzili na słońce, więc teraz w takim obiegu dostępnym dla ludzi nie ma, trzeba pójść po receptę.
No, mówiłam.
Ha! Ja też mówiłam tatusiowi, ale tatuś wie lepiej.
A, no to jak nie lepiej, to jutro do lekarza po receptę.
Kochani, przyszła do mnie paczka. Była taka sytuacja, że kupiłam sobie koszulkę z firmy Tempo. Naprawdę jest bardzo fajna jakościowo, bardzo wygodna. Prana była już chyba ze 3 bądź 4 razy i naprawdę nic się z nią nie dzieje. I firma Tempo zobaczyła, że ją mam na sobie i zapytała, czy bym czegoś nie chciała dostać, czy bym nie chciała coś po prostu sobie wybrać z ich sklepu. Ja napisałam, że no oczywiście, że chcę, bo wiem, że jakościowo macie bardzo dobre rzeczy. Nie będę ukrywać, że tej paczki już nie otwierałam, bo ją otwierałam. Zamówiłam 3 bluzy. Jedną bluzę zamówiłam dla znajomego. Jest to siwa bluza. Ona jest z innego materiału. Ja jestem bardziej fanką tej czarnej, ale ta też jest bardzo ładna. Jest to 100% bawełny. Tak się prezentuje. Ale pokażę Wam, no ta jest naprawdę fajna. To jest duży rozmiar, bo to jest dla znajomego, ale pokażę Wam tą drugą. Ta druga Jest tak przyjemna w dotyku. Ona ma 80% bawełny, a 20% chyba elastyczności, więc jest elastyczna i ja jestem fanką tej bluzy. I tak chciałam sobie ją zamówić i tak, więc bardzo dziękuję za prezent. Naprawdę fajna. I dostaję od Was wiadomości, czy Ewa naprawdę jest fajna, czy jest wygodna. Tak, kochani, jest. Skoro wzięłam tą paczuchę, to znaczy, że jest. Bo niech mama się przyzna, że ja jestem wybredna.
Tak, oczywiście. O, pod tym względem tak.
<laughs> Nie, jak coś niemiłe, jak czegoś nie przetestowałam, to ja po prostu o tym nie mówię, nie biorę, bo no nie chcę Wam po prostu robić sieczki w głowie, że tak powiem, i Was naciągać.
Jak coś niemiłe, to nie.
Uważam, że ta bluza jest bardzo fajna i ta jest dla znajomej i ja już w tej chodziłam, więc mam ją po prostu w szafie. To chowam, bo to idzie po prostu na prezent. Bardzo dziękuję firmie Tempo. Tu jeszcze dostałam od nich taką karteczkę. To jest w ogóle polska firma. Warto wspierać polskie firmy. O! Proszę bardzo. Dostajecie taką piękną karteczkę. Tu jest oczywiście Instagram. Dziękujemy za Twoje zamówienie. Wybierając nasze produkty, wspierasz zrównoważoną i odpowiedzialną modę sportową. Za co jesteśmy Ci wdzięczni. Na pewno kojarzycie tą firmę. Jak ktoś biega, ktoś się interesuje bieganiem, to na pewno ją kojarzy. Dużo osób z Warszawy chodzi w tych koszulkach. Oni tam się spotykają, biegają w grupie, wspierają, motywują, więc ja też ich będę wspierać. Bardzo dziękuję za paczuchę. No, bluza jest mega fajna. Chodzę w niej cały czas praktycznie. Przyjechałam, kochani, do Butoparu, bo obiecałam kupić tacie taką czapkę z latarką, która jest już wmontowana po prostu. I ja też takiej potrzebuję, bo jak wieczorem biegam, to żeby po prostu mieć tą latarkę i żebym była widoczna. Pokażę Wam, jak to wygląda. Takie dwie biorę. Ta jest moro, więc tatuś ją sobie przymierzy, a ta jest taka zwykła czarna. I jeszcze pamiętam, że kiedyś był u nas taki pan, który pomagał tacie. Już nie pamiętam przy czym. I on miał takie rękawiczki. I tacie one się strasznie podobały. On je kupił w Niemczech. I zauważyłam, że są tutaj dostępne. Proszę. Także biorę. Mam nadzieję, że Elki będą dobre, bo XL-ki to wydaje mi się za duże. Tato, mam dla Ciebie dwie niespodzianki.
Jakie?
Jedną to czapkę, o której już wiesz. Tą z latarką, już Ci pokazuję. Zobacz sobie od razu. To jest taka czapka Moro. No, musisz wysunąć. No, wysuń, wysuń. Śmiało, śmiało. Pomóc Ci? O, dobra. Mocno, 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 mocno.
No. Świecisz.
Faktycznie świecę.
Bo teraz tak ładnie, no ty we wszystkim ładnie.
Ładnie wyglądam.
Ale jak? Wygodna?
Wygodna. Zgasła?
Nie, świeci się nadal. A tam jest taki przycisk po środku.
Proszę.
Po środku jest przycisk. Zobacz.
Oho, ho. Luksusowe.
Tylko nie wiem, czy będzie rozmiar dobry. Sprawdź sobie. Najwyżej wymienimy, nie? Ale raczej powinien być dobry. Bo ty chciałeś coś takiego na... Tato, druga ręka. Chyba chciałeś coś takiego na rower, nie?
Tak.
To jest L-ka. W razie czego, no mam paragon, to mogę ci wymienić na XL-kę. Jak?
Poczekaj, bo to mi przeszkadza. Dobra, o widzisz?
A nie za ciasne?
No, takie powinny być.
Aha, czyli nie wymieniać.
Nie.
Dobra. No bo w razie czego paragon jest.
No dobrze.
Nie bój się, nie oddam. Mogę wymienić jedynie.
Zadowolniony jestem i ciepłe.
No. On, pamiętasz, mówił, że kupił w Niemczech.
Proszę.
On mówił, że kupił w Niemczech, a w Polsce też są.
No proszę.
No. A ja też mam taką czapkę jak ty. Tylko że czarną. Nie, to można wyrzucić, tato.
No witam panią.
Dzień dobry pani.
Dobry, dobry, dobry.
Co tam pani robi?
Już?
Mam dla pani prezent.
O, to jeszcze,
Poza kadry pani wyszła.
proszę pani, chwileczkę jeszcze świąt nie ma.
Proszę.
O,
Taki i żółty. Nie było fioletowego, ale jest bardzo zbliżony zapach. A ty, z racji, że uwielbiasz te balsamy, powąchaj sobie.
tak?
Zobacz, mamuś.
Ale nie ten, nie z drobinkami.
Tak? Nie.
O, no właśnie, dobrze.
Bo nie chciałaś pewnie.
Nie. O.
Bardzo przybliżony zapach do fioletowego, nie?
Tak, tak, tak.
Ciężko dostać fioletowy.
Bo to już nam się skończył tamten.
Mamuś, ty się cały czas...
To ja, bo ja je lubię.
Ja sobie jedną mgiełkę kupiłam. Możesz widzom pokazać jaką.
Dobrze. Dobrze, poczekaj jeszcze ten bo...
Przepraszam, dwie kupiłam, ale jedną w samochodzie zostawiłam.
Aha.
A ten podobno to jest jakiś pierwszy, który wyszedł.
No też ładny.
Taki mnie to przypomina plażę, słońce.
Taki delikatniejszy. No może... Wiesz, każdemu <laughs> może kojarzyć się z czymś innym.
Ale który ci się bardziej podoba?
Ten.
Pewnie ten żółty. Ten specjalnie dla ciebie był w ogóle zamówiony.
Dobrze, bo ja pytałam ostatnio.
Podobno... Tak, więc mówię, wezmę.
O, Madzia pamiętała, dziękuję.
Pamiętała.
Dziękuję.
No mgiełka. No to ty używasz.
Pokaż. Kochani, to jest moja ulubiona mgiełka.
Proszę taką. No.
Jedną sobie, o, paznokietki zrobiłam sobie brązowe.
Jakie?
Brązowe.
Aha. Ale jaśniejsze? No.
Jaśniejsze. I przed 6 grudnia jestem zapisana, żeby zrobić świąteczne kubeczki.
<laughs> Dobrze.
<laughs> Zadowolona pani?
Bardzo dziękuję.
Bardzo się cieszę.
Brawo.
Kochani, montujemy karmnik taki elegancki. Będziemy podglądać ptaszki. Myślisz, że na środku?
O, może bardziej, a jak uważasz? Może trochę wyżej jeszcze?
Wyżej?
O.
Tu? Ale to jest firanka, to nie będę widzieć.
No. Nie, to się podniesie, ale się krótszą później założy.
Dobra, to tu.
No.
Trzeba uważać, bo ta konstrukcja nie jest jakaś bardzo stabilna.
<laughs> Żebyś...
Dobra, trzyma się. Tata podgląda jakiś ptak. <laughs> Tata tak robi. To jest dla ptaszków. Myślisz, mamuś, że dobrze?
No, powinno się trzymać.
Kupiłam im ziarenka w Kauflandzie.
Ojej, całą pakę.
Słuchaj, sześć coś. To jest jakiś słonecznik chyba. O, zaraz wam dam, zaraz.
<laughs> Nie pchajcie się.
Nie pchajcie się. Nie no, trzeba dbać o ptaszki. Jeszcze tam powiesiłam takie fajne kuleczki, kupiłam w Budoparze. Nie wiem, czy wam pokazałam, chyba nie. Trzeba dbać o ptaszki, będą nam ładnie później ćwierkać na wiosnę. Tyle?
No, wystarczy na razie. Zjedzą, to się dosypie.
Pewnie, że się dosypie.
No, tylko najpierw muszą się zwiedzieć.
Muszą się najpierw dowiedzieć. Zaraz puszczę do A, bo jak pójdzie ten vlog, to one się dowiedzą. Bo widzę, że tylko na telefonach siedzą. Dobra. A, ale fajnie.
No.
Jeszcze, a jeszcze.
Taki przezroczysty.
Fajny, będziemy podglądać ptaszki. A wiesz, ja widziałam, że pani taka miała z kamerką, że przychodziła jej wiadomość na telefon, że są ptaszki.
Tak? Och jej.
Dobra, mam nadzieję, że ta konstrukcja będzie się trzymać. Na Temu zamówiłam, ale ktoś pisał, że chyba w Action też coś takiego dostał. Nie wiem.
No ciekawe, czekaj, to.
<laughs> Ale fajnie.
Nawet mają drążek.
No.
To żeby tu akrobatyka <laughs> była.
Super.
No fajnie.
No. W takim razie, kochani, będziemy obserwować teraz.
Super.
Może jakaś sikorka ładna z żółtym brzuszkiem do nas przyleci.
No.
Idziemy, bo one chcą tu zjeść, a my tutaj stoimy, to chodź.
Dobrze.
<laughs> Kochani, mama mnie woła, żeby zobaczyć, gdzie Lady zostawiła buta taty.
Nie zmieściła się?
<laughs>
Zawiesił się.
Zawiesił się. <laughs>
Coś niesamowitego.
Idę po tatę powiedzieć mu. No są tam te ptaszki, ale jeszcze się nie zczaiły, żeby tu przylecieć. I mama się mnie pyta, czy tu teraz tak będę stać.
Czekać.
No czekam, czekam, no bo...
To one tak szybko nie przyjdą, one muszą... Wiesz co?
Co?
Wołaj sitorki.
<laughs>
Pamiętasz ten filmik?
Pamiętam. Mama już na vlogmasy się szykuje.
A to nie ma ceny.
Skarpeciochy. No ładne. A to nie są w ogóle moje skarpetki?
Ale mogą być i moje.
<laughs> Dobra, dzięki.
Proszę.
Ulalala. Czy ten ogonek pani może wziąć?
Jaka tu wystawa?
Lejdusia, patrz, będziesz miała co wykopywać.
No, tylko spróbuj. Ja cię tu przypilnuję.
<laughs> Proszę jej tu nie grozić, bo ona się później boi.
Nie wolno. Słuchaj.
Będzie płakać.
Nie, ona musi wiedzieć, co wolno, a co nie.
Ona wszystko wie.
Tak, <laughs> taka mądra. Nie, zostaw ty.
Jak i ja. To chciałaś powiedzieć? <laughs> Mamo! A idź, patrzcie ją.
A czy ja?
Dobra, dobra.
Proszę moich słów nie kraść. Nasypane trochę ziemi, więc teraz poukładam je tak w kółeczko. Jeszcze przysypię tutaj na wierzchu ziemię, dopiero będę sadzić. Dołek i przysypać.
Dobrze.